Rozumiem, mój synu, z czym się teraz zmagasz. Czuję ciężar zmęczenia na twoich barkach, zmartwienia, które nie pozwalają ci spać w nocy, uporczywe myśli, które próbują cię przekonać, że nic się nie zmieni. Ale mówię wam, zatrzymajcie się i słuchajcie uważnie. Dzisiaj nie jest zwykły dzień. Dzisiaj nadszedł czas, w którym wszechświat działa na twoją korzyść. Chwila, w której wyciągam rękę nad twoim życiem, aby potwierdzić to, co już zostało postanowione. Bez względu na to, co zostało powiedziane, bez względu na to, jakie przeszkody pojawiły się na twojej drodze, bez względu na to, ile czasu minęło. Twoje osiągnięcie jest już w drodze i musisz uważać, żeby go nie zmarnować. Zwracam się tu bezpośrednio do ciebie. Nie odchodź, nie daj się rozproszyć, nie pozwól, aby cokolwiek ukradło ci tę chwilę. Dzieje się coś wykraczającego poza ludzkie pojmowanie i poczujesz to w sobie. Długo czekałeś na tę odpowiedź, prosiłeś o potwierdzenie, płakałeś w milczeniu, połykałeś łzy, aby nie okazać słabości. Ale ja wszystko widziałem. Wiem, kiedy twoje serce było ściśnięte, kiedy myślałeś o poddaniu się, kiedy słowa cię zraniły, kiedy wszystko, czego pragnąłeś, to odrobina spokoju. Ale pamiętaj, to, co ci obiecałem, dotrzymam. Nic nie może powstrzymać tego, co już zostało postanowione dla twojego życia. Jestem tym, który otwiera ślepe uliczki, który zmienia diagnozy, który ucisza tych, którzy sprzeciwiają się moim. I dziś, pomimo wszelkich starań, aby go zniechęcić, oświadczam, stało się, potwierdziło się. Twoja odpowiedź pochodzi ode mnie i nikt nie może jej zatrzymać. Wiem, że niezliczoną ilość razy przeciwności losu próbowały przekonać cię, że jestem wobec ciebie obojętny, że twoje modlitwy są daremne i że nic się nie zmieni. Ale to było wielkie kłamstwo. Słyszałem każde słowo, które wyszło z twoich ust, każdą łzę, którą powstrzymałeś, każdą myśl, którą skierowałeś do mnie. Twoja odpowiedź zawsze była w drodze, ale teraz, mój synu, moja córko, potrzebuję, żebyś uwierzył. Stójcie mocno, bo to jest moment, w którym ujawnia się to, co niezwykłe. To, co kiedyś wydawało się zamknięte, teraz zostaje uwolnione. To, co wydawało się dalekie, zbliża się. Nie wątp w to. Nie angażuj się w okoliczności. Tylko na mnie spójrz. Czas wstydu minął. Okres niepewności dobiegł końca.
Nie musisz się już dłużej obawiać, bo ja sam będę twoim pokarmem. Niepokój nękający twój umysł zostanie rozproszony. Sytuacja, która cię dręczy, zostanie rozwiązana. Ale bądź ostrożny. Nie ruszaj się z miejsca, w którym cię posadziłem. Nie porzucaj swojej wiary. Wróg wie, że twoje zwycięstwo jest już przesądzone i będzie próbował o cię od celu, zasiać w tobie wątpliwości i przekonać, że nic się nie zmieniło. Ale usłysz mój głos i pozostań silny. Nie po to zaszedłeś tak daleko, żeby się poddać. To, co wydarzy się w twoim życiu, będzie tak wielkie, że nawet ci, którzy w ciebie nie wierzyli, zobaczą na własne oczy, że to moja ręka cię wychowała. Teraz zrób sobie przerwę. Weź głęboki oddech. Zamknij oczy, jeśli możesz. Poczuj moją obecność wokół siebie. Nie jesteś sam. Nigdy cię nie opuściłem. To, co dzieje się teraz, nie jest przypadkiem. Nie znalazłeś tej wiadomości przez przypadek. Przyprowadziłem cię tutaj, żeby potwierdzić to, co już dla ciebie przygotowano. Przenosiłem ludzi, zmieniałem okoliczności, otwierałem drzwi, których nikt nie mógł zamknąć. Teraz brakuje tylko jednego – zaufania. Bo ci, którzy we mnie wierzą, nigdy nie zostaną zawstydzeni. I powiem ci więcej, ten problem, który wysysa twoją energię, ta choroba, która próbuje podkopać twoją wiarę, ta troska o twój dom, twoją rodzinę, twoją przyszłość. Ja już byłam w takiej sytuacji. Przeciwnik nie będzie miał ostatniego słowa w twoim życiu. To ja piszę twoją historię i nie jestem Bogiem porażki. Jestem Bogiem podbojów. Nie zostałeś stworzony, by żyć w ucisku. Zostałeś stworzony, by chodzić z wysoko podniesioną głową, by być świadkiem mojej wielkości, by zobaczyć, jak to, co niemożliwe, dzieje się na twoich oczach. Jeśli ta prawda pulsuje w tobie, podziel się nią w komentarzach. Napisz, otrzymałem swoje zwycięstwo i pozwól, aby to słowo stało się rzeczywistością w twoim życiu. Siła tkwi w wyrażaniu swojej wiary słowami. Masz siłę, gdy zgadzasz się z tym, co dziś ci przekazuję. Co więcej, podziel się tą wiadomością, ponieważ wokół ciebie są ludzie, którzy również muszą ją usłyszeć. Są tacy, którzy stracili nadzieję, którzy są zniechęceni i chcę za pośrednictwem ciebie przekazać im to potwierdzenie. To, co robię w twoim życiu, nie jest tylko dla ciebie, ale dla wielu, aby widzieli i wysławiali moje imię. Teraz bądź ostrożny.
Coś się wydarzy w ciągu najbliższych kilku dni. Nie mówię bez celu. Nie posyłam słów na próżno. Twój duch już postrzega, twoja dusza już czuje, że coś się porusza. A kiedy to nastąpi, zapamiętasz ten moment. Zrozumiesz, że to ja cię przygotowywałem, to ja cię utwierdzałem. A potem będziesz mnie uwielbiał jak nigdy dotąd. Bo dziś, mój synu, moja córko, potwierdzam, twoje zwycięstwo jest przypieczętowane. Prowadzę was w czasie, w którym wasza wiara nie tylko zostanie wystawiona na próbę, ale i wywyższona. To, co wydawało się nieosiągalne, właśnie się zbliża. To, co wydawało się niemożliwe, już staje się rzeczywistością. Ale jest coś, co musisz zrozumieć. Nie jestem Bogiem, który się spieszy, ale Bogiem doskonałości. To, co robię, nie jest małe, nie jest ulotne, nie jest trywialne. Jest wspaniałe, jest wieczne, jest przemieniające. Zanim więc oddam w wasze ręce to, co już przygotowałem, przygotowuję was. Każda sytuacja, każdy szczegół, każda chwila, w której myślałeś, że nic się nie dzieje, ja byłem za kulisami i wszystko organizowałem. Bo gdy nadejdzie ten czas, nic i nikt nie będzie w stanie powstrzymać tego, co ma się wydarzyć. Czy czujesz to w sobie? Coś się zmienia, prawda? Ta niepewność, która kiedyś cię paraliżowała, nie ma już tej samej siły. Strach, który próbował cię powstrzymać, zaczął zanikać. Otwieram twoje oczy, abyś widział więcej niż to, co widzialne, abyś postrzegał oczami wiary. To, co ci daję, to nie tylko błogosławieństwo, to dziedzictwo. To coś, czego nikt nie może ci odebrać, coś, czego nie wymaże czas, coś, co pozostanie w twoim życiu i życiu twojej rodziny jako znak mojej miłości i wierności. A skoro mowa o rodzinie, wiem, jak bardzo zależy ci na tych, których kochasz. Pamiętam noce, kiedy kładłaś głowę na poduszce i myślałaś o nich, prosząc mnie, abym ich zatrzymała, uwolniła, przyciągnęła ich blisko mnie. Wiem, że nie wypowiedziałeś tych słów, ale odbiły się one echem w twoim sercu. Wiem, że pragniesz, by twój dom był chroniony i by żył pełnią mojej łaski. I mówię wam, dbam o każdego z nich. Docieram do tych, do których ty nie możesz dotrzeć, dotykam tego, czego ty nie możesz dotknąć, zmieniam to, co wydawało się niezmienne. A kiedy najmniej się tego spodziewasz, zobaczysz na własne oczy, co robię. Nic nie poszło na marne. Żadna prośba, żadna łza, żadna chwila ciszy w mojej obecności nie została zapomniana.
Każda modlitwa została nagraną, każda prośba została wysłuchana, a ja odpowiadam. Nie tak jak planowałeś, ale idealnie. Bo moje drogi są wyższe niż wasze drogi i moje myśli głębsze niż wasze myśli. Być może teraz tego nie rozumiesz, być może myślisz, że to trwa długo, ale ja dokładnie wiem, jaki jest właściwy czas na wszystko. I ten czas nadchodzi. Widzę to, czego nikt inny nie widzi, znam ból, który nosiłeś w sobie, rany, które cię naznaczyły, wyzwania, które próbowały cię zatrzymać. Ale powiadam wam, nic z tego nie będzie w stanie powstrzymać tego, co już postanowiłem. Nic wokół ciebie nie ma mocy, by zniweczyć to, co już ustanowiłem dla twojego życia. Żadna przeciwność nie zdoła zagłuszyć tego, co już oświadczyłem. To, co wobec ciebie postanowiłem, pozostaje w mocy i nic nie może przeszkodzić jego wypełnieniu. Dlatego teraz zwracam waszą uwagę, to jest moment, abyście powstali, przestali trzymać się tego, co jest za wami i zaczęli zauważać to, co robię właśnie teraz. Jeśli ciągle będziesz skupiać się na tym, co wydarzyło się w przeszłości, nie będziesz w stanie dostrzec pojawiających się możliwości. Mam dla was coś bezprecedensowego, coś, co nie opiera się na opiniach innych, osądzie świata ani zewnętrznych okolicznościach, ale co pochodzi bezpośrednio z mojej woli i jest gotowe do urzeczywistnienia. Więc odpowiedz mi, czy w to wierzysz? Czy czujesz w głębi duszy, że ta wiadomość jest skierowana do ciebie? Jeśli tak, wyraź swoje przekonanie, ponieważ w wyrażaniu swojej wiary słowami tkwi siła. Nie trzymaj tego tylko dla siebie, powiedz to głośno. Kiedy wyrażasz swoje przekonania, uwalniasz coś niezwykłego. Posłuchaj uważnie, wiem, że proces, przez który przeszedłeś, był żmudny. Widziałem chwilę, kiedy miałeś ochotę się poddać, kiedy czekanie rodziło wątpliwości i pytania. Ale ja jestem tu po to, żeby powiedzieć ci, że każde doświadczenie było częścią budowania twojej historii. Jeśli pozwoliłem ci podążać tą drogą, to dlatego, że wiedziałem, że wyjdziesz z niej lepiej przygotowany, bardziej odporny i bliższy mnie. I teraz to, co kiedyś wydawało się jałowe, stanie się płodne, to, co kiedyś oznaczało ból, stanie się odnową. Ponieważ ja dotrzymuję obietnic, a nic, z czym się zmagałeś, nie poszło na marne. Żadna walka, żadna łza, żadna zwłoka nie poszła na marne. Wykorzystałam każde z tych doświadczeń, aby cię ukształtować, nauczyć, wzmocnić twoją strukturę, a teraz jesteś gotowy, aby żyć tak, jak zaplanowałem. I nie myśl, że to będzie coś małego.
To, co dla ciebie mam, jest wspaniałe, obfite i większe niż jakiekolwiek twoje oczekiwania. Ponieważ jestem tym, kto przekracza oczekiwania i szanuje tych, którzy we mnie pokładają zaufanie. Przeciwnik próbował przekonać cię, że zostaniesz w tyle, że inni będą iść naprzód, a ty pozostaniesz w stagnacji. Ale to było jedno z największych kłamstw, jakie próbował jej wmówić. To, co robię w twoim życiu, to nie tylko postęp, to skok. Wyprowadzam was z czasu oczekiwania i wprowadzam w czas spełnienia. Przyspieszam procesy, zmieniam scenariusze, otwieram ścieżki tam, gdzie wcześniej były tylko przeszkody. A kiedy spojrzysz wstecz, zrozumiesz, że wszystko miało swój cel. Zrozumiesz, że każde zamknięte drzwi, każda negatywna odpowiedź, każde pozorne opóźnienie były tak naprawdę częścią mojego planu. Ucieszy cię zapewne fakt, że nigdy nie byłem daleko, nigdy nie byłem obojętny. Zawsze tu byłem, działałem, przygotowywałem się, czekałem na właściwy moment, by działać. I ten moment nadszedł. Teraz zatrzymaj się i weź głęboki oddech. Niech ta prawda wypełni twoje serce. Poczuj, jak spokój ogarnia twoją duszę, bo daje ci nowy początek. Piszę dla ciebie nowy rozdział i będzie on naznaczony moją łaską i przychylnością. Bo wszystko, co obiecałem, to dotrzymałem, wszystko, co zacząłem, to dokończyłem i nic nie może powstrzymać tego, co już zostało ustalone. To, co teraz robię, nie jest zmianą tymczasową, lecz trwałą. Przewracam strony, które zdawały się zamrożone w czasie, przepisuję fragmenty naznaczone bólem i wnoszę jasność do tego, co kiedyś wydawało się niepewne. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że coś w tobie jest inaczej? Ten niepokój, który odczuwasz, to nie wątpliwość, to nie strach, to mój duch działa, porusza okolicznościami, dostosowuje wszystko tak, abyś mógł wejść w to, co przygotowałem. Ale bądź ostrożny, będą wokół ciebie ludzie, którzy nie zrozumieją tej przemiany. Oni nie widzą tego, co ja widzę, nie zdają sobie sprawy, co robię. Niektórzy będą kwestionować, niektórzy będą wątpić, niektórzy nawet będą kpić, jakbyś spodziewał się czegoś niemożliwego. Ale mówię wam, nie pozwólcie, by ktokolwiek na was wpływał. Nie pozwól, aby opinie innych ludzi zagłuszyły mój głos w tobie. Co powiedziałem, to spełnię. To, co obiecałem, spełni się. Bo nie jestem człowiekiem, abym kłamał i abym zmieniał zdanie. Jeśli zadeklaruję, że otworzę drzwi, to one już są szeroko otwarte.
Jeśli zapowiadałem, że nadejdzie twój czas honoru, to ten czas jest już bliski. Wiem, że czekanie było długie, że były dni stagnacji, że były chwile, gdy myślałaś, że może źle zrozumiałaś, że może moje obietnice były dla innych, a nie dla ciebie. Ale prawda jest taka, nigdy o tobie nie zapomnieliśmy. Czas milczenia był w istocie okresem budowania. Przygotowywałem grunt, wzmacniałem cię, uczyłem cię ufać temu, co niewidzialne dla oczu. Ponieważ to, co mam dla ciebie, nie może być utrzymane chwiejną wiarą. Zanim cię oddałem, musiałem dać ci podpis. Teraz twoja podróż trwa dalej, ale w inny sposób. Wróg próbował zasiać w tobie wątpliwości, próbował przekonać cię, że nic się nie zmieni, że pozostaniesz uwięziony w tych samych trudnościach i ograniczeniach. Ale dziś to wszystko dobiega końca. Dziś zrywam łańcuchy, które próbowały cię powstrzymać. Dziś przekazuję wam nową energię, odnowioną siłę. Nie możesz wejść w nowe życie, dźwigając ciężar przeszłości. Porzuć to, co musisz porzucić. Nie trzymaj się kurczowo słów porażki, którymi cię obdarzono. Nie definiują tego, kim jesteś. Definiuję. I twierdzę, że jesteście wybrani, obdarzeni mocą i przeznaczeni do życia ponad przeciętnością. Wiem, że w twoim życiu zachodzą pewne zmiany. Niektóre drzwi się zamykają, niektórzy ludzie odchodzą, niektóre sytuacje wydają się być poza twoją kontrolą. Ale to nie jest nieporządek, to nie jest zamieszanie, to moja ręka wami kieruje. Usuwam to, co już nie jest przydatne, przygotowując drogę dla nowego. Ponieważ to, co przynoszę, jest większe niż wszystko, co straciłem. Musisz uwierzyć i dostosować swoje serce do tej rzeczywistości. Teraz napisz z wiarą to, co już pulsuje w twoim duchu. Mów z przekonaniem, bo świadectwo ma moc. Twoje imię zostało już wspomniane w niebiosach, twoja łaska już została postanowiona. Teraz to tylko kwestia czasu, aż wszystko zmaterializuje się na twoich oczach. Nie próbuj zrozumieć, jak to się stanie, nie próbuj przewidywać szczegółów. Po prostu zaufaj. Tak jak ziemia bez żadnych wątpliwości przyjmuje deszcz, tak i twoje serce musi być gotowe przyjąć każde błogosławieństwo, które wylewam. I jest coś bardzo ważnego, co chcę, żebyś zrozumiał, to, co robię, nie robię tylko dla ciebie. Są ludzie, których poruszy to, co zrobię w ich życiu.
Twoje świadectwo będzie miało wpływ na innych, przyniesie nadzieję i obudzi wiarę. Ponieważ jestem Bogiem, który działa nie tylko indywidualnie, ale i zbiorowo. Podnoszę jednego, aby wielu mogło być błogosławionych. Teraz posłuchaj uważnie, nie wycofuj się. Nie obniżaj swoich oczekiwań. Nie pozwól, aby wróg zasiał wątpliwości. Będzie próbował przekonać cię, że to wszystko to tylko chwilowa ekscytacja. Ale ty znasz prawdę. Czujesz w duchu, że coś jest inaczej. I to jest znak, że podejmuję działania. Moje plany się nie zawiodą. Moje obietnice są niezachwiane. To, co dla ciebie ustaliłem, jest gwarantowane. Nie próbuj niczego wymuszać, nie próbuj manipulować sytuacjami. Zostań tam, gdzie cię posadziłem i idź dalej. Teraz chciałbym, abyście zatrzymali się na chwilę i pozwolili, aby ta prawda wypełniła wasze serca. Chcę, abyś zrozumiał, że nic nie poszło na marne, że każda łza, każde czekanie, każda walka miały większy cel, niż możesz sobie wyobrazić. Chcę, abyś przyjął te słowa z wdzięcznością, ponieważ to, co ma się wydarzyć w twoim życiu, nie jest kwestią przypadku, lecz dokładnym wypełnieniem wszystkiego, co zostało dla ciebie przygotowane. Bądź wdzięczny za drogę, nawet jeśli była trudna. Bądź wdzięczny za naukę, nawet jeśli wiązała się z bólem. Bądź wdzięczny za drzwi, które się zamknęły, bo dzięki nim nie mogłeś trafić w miejsca, które nie były dla ciebie przeznaczone. Bądź wdzięczny za czas, który poświęciłeś na czekanie, ponieważ to właśnie w tym czasie twoja wiara została wzmocniona. I przede wszystkim bądź wdzięczny za to, co cię czeka. Z góry składajmy dzięki za zwycięstwo, które już zostało przesądzone. Bądź wdzięczny za przemianę, która już się w tobie rozpoczęła. Bądź wdzięczny, bo to nowy czas i nic nie może powstrzymać tego, co ma się wydarzyć. A teraz napiszcie w komentarzach: otrzymuję, wierzę i jestem wdzięczny. Ponieważ wdzięczność otwiera drzwi, wiara przenosi góry, a pewność w sercu sprawia, że to, co jest już przygotowane do zamanifestowania się, staje się rzeczywistością. Nadszedł twój czas i to dopiero początek czegoś niezwykłego.